Hej, witajcie, z tej strony Azzar, witam was serdecznie w kolejnym odcinku serii Desteria Adventure. I gdzie się znajduję? Tak, widać, że jestem w jakiejś bazie i to nie byle jakiej. Znaczy, tutaj mieliśmy pokój z potkami. Tutaj mamy farmę kaktusów. Co mógłbym zbierać, ale nie mam... A, zebrałem hopery, dobra, super. Dobra, słuchajcie, co się stało? Pamiętacie tą bazę, co najeżdżaliśmy? Zaczęliśmy pracować dla szefa tej bazy. Znaczy szefowej. To ona opuściła Desterię i pozwoliła mi wejść do tego budynku. Zebrałem naprawdę bardzo dużo materiałów. Wszystkie sprzedałem i levelowałem. Jestem na levelu 19 obecnie. Ktoś... Nie, to ja zostawiłem ten kamień, tak. Tak, tak. Tutaj były farmy, wszystko zebrałem już. Nie chcę mi się na nowo sadzić. To zostanie dla kogoś innego. <laughs> No w każdym razie mam już kandydata na nowego szefa, a jednak myślę, że już skończę z tym życiem nomadzim. Mając taką bazę mam ją zostawić czy coś. Raczej nie. Myślę, że jakoś to spróbuję zużytkować mądrze. Tutaj mamy... Gdzieś tu był spawner krów i to się ładnie spadały tutaj, płonęły i to wpadało do skrzyni. Tylko nie pamiętam teraz dokładnie, jak to było. O, to jest to miejsce, pamiętacie pewnie. Chwilkę, o. W dodatku levelowałem jeszcze, ulepszyłem swoją klasę. I na pewno ktoś tu wszedł. Nie mam żadnych bloków. Tak, ktoś tutaj był na pewno. <laughs> To był spawn świń wcześniej. No i byłem pierwszy i zebrałem wszystkie najważniejsze itemy. O, coś tu sadzili. To głów jest. Ja je wszystkie chcę sprzedać, ale one schodzą. Po 2000 chyba średnio. No więc jestem w kresie i walczę z Witherem. I nikogo innego w tym kresie nie ma. Tylko ja i NEX. Tak się nazywa ten boss, jeżeli wcześniej o tym nie mówiłem. Raczej mówiłem. Zobaczyłem, że nikogo nie ma, przygotowałem się, widzicie, mam dosyć dobrą zbroję, niezły miecz. I znalazłem sobie takie bezpieczne miejsce, z którego mogę go ostrzeliwywać, a on nie atakuje mnie, tylko czasami posyła we mnie błyskawice.
Na szczęście po ostatnim update'cie, oprócz tego, że NEX z wielkiego giganta zombie stał się Witherem, wprowadzono również to, że nie można się palić w kresie. Kilka razy we mnie uderzały już błyskawice posłane przez tego bossa i nie podpalały mnie, no w razie czego zawsze miałem moją potkę odporności na ogień. Jak widzicie, jest tylko trochę graczy, ale większość z nich awczy o tej godzinie. Czyli polecam wchodzić na Desterię tak w okolicach godziny 10, trochę wcześniej, trochę później, a wtedy jest naprawdę mało graczy i macie faktycznie szansę, żeby trafić na taką sytuację, w której ja jestem teraz. Tylko wiecie, za chwilę może przyjść kilku graczy. No i jak tych kilku graczy przyjdzie, <laughs> będą mieli lepsze zbroje. Oj, no właśnie, ktoś tam przyszedł w końcu. Zaraz, oj, jeszcze we mnie strzela drań. Ktoś tam jest, no widzicie. Zaraz pewnie szybko wykończą Nexa. Na szczęście PvP na razie jest wyłączone. Nie no, czyżby się wycofali? No dobra, strzeliwujemy dalej. O, patrzcie, biegnie. Ale to jest w podstawowej zbroi. I zginął. Tak. Okej, dobra, nie zbieramy jego itemów, bo po pierwsze zapcha nam ekwipunek, a po drugie może chciałby zebrać to. Tylko zabierzmy mu jego expa. <laughs> Zawsze się przyda na potki. No dobra, nadal będę tak. Trochę to czasu zajmie. Najważniejsze, żeby zabrać Nexowi więcej niż połowę życia. Bo wtedy osoba, która zada najwięcej obrażeń Nexowi, dostaje fragment end zbroi. Ach, dobra, to chyba będzie trwać wieki. Może powinienem... Spróbuję wpaść na niego z mieczem, tylko najpierw będę musiał wziąć sobie potki siły. Dzięki temu ta walka nie będzie trwać półtorej godziny.
Oby. Wiecie, ja na czacie jeszcze nie mówię, że Nex żyje, spróbuję to całe zagarnąć dla siebie, ale jeżeli ktoś wpadnie, to spoko. Dobra, starczyło mi expa na dwie potki siły, tyle powinno wystarczyć. Zobaczymy. A i też to jest fajne, że Wither ma wyłączony efekt obumierania. Au. No dobra, pijemy potkę siły. Odkładamy, weźmiemy sobie bewsztyk, dokładnie. Może ja łuk mam za słaby. Już nie, już trochę życia mu tym łukiem zabrałem. Ale tak, teraz widzę, idzie szybciej. Chyba. Wiecie, te strzały jego kule ogniste też mogę strzałami odbijać. Ale chyba już bardziej efektywnie jest. Dobra, lecimy, lecimy. O nie, o nie, lag. Nie, nie, proszę, nie rób mi tego. O nie, o nie, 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 poczekaj, wycofujemy się z takimi lagami. No właśnie. Kurczę, żeby przestało lagować. Zjemy sobie złote jabłko, bo to jest kiepsko, kiepsko. Dobra, zobaczymy, może teraz przestanie lagować. Tu jest. A dobra, spudłował. No tak, dobra. Będziemy teraz bić mieczem głównie, bo to znacznie szybciej idzie niż łukiem. Tylko gdyby przestało mi tak ścinać. Może włączę sobie programy, które inne mam otwarte, a chyba nic innego nie mam. Dobra. Problem jest jeszcze taki, że jak Nax straci jedną trzecią życia, to przyzywa miniony. Okej, dlaczego ja się tak boję tych minionów w ogóle? No bo w poprzedniej edycji to było pełno zombie uzbrojonych w zaklęte diamentowe miecze. O, już się pojawiły, dobra. Widzę, że to są teraz mroczne szkielety. <laughs> Na rację, bo Nexem stał się Wither. Wither stał się Nexem.
Ech, dobra. I one jeszcze chyba mają efekt szybkości, dlatego teraz wolę ich zdjąć z daleka. Nie wdawać się kompletnie w walkę bezpośrednią, bo zginę bardzo szybko. Całe szczęście, że nie ma małych mrocznych szkieletów. No dobra, już udało mi się wszystkich prawie postrzelać. I znowu się będziemy mogli zająć naszym bossem. Tylko wypijmy po miksturkę siły. Dobra, lecimy. Będę musiał jeszcze raz potem się odsunąć trochę, jak zabiorę mu 2/3 życia. A dosyć dużo w ogóle expa wypadło. Nie widziałem, że drop jest z tych szkieletów, minionów Nexa. I najlepiej będzie tak podskakiwać, żeby jeszcze uderzenia krytyczne szły. Dobra, że tak będziemy się wycofywać co chwila i jeść złote jabłka. No dobra, o, już mniej niż połowa życia. I włączył ten swój tryb obrony. No, oczywiście zobaczymy, czy będzie odporny na strzały, czy nie, za chwilkę. I słuchajcie, te kule ogniste, które posyła we mnie, one się spawnują w liściach. Teraz jest tak wlazł pod drzewo, że one nie lecą w moim kierunku, tylko od razu uderzają. Czyli jego główny atak został jakby zneutralizowany. To jest świetną wiadomością. Dobra, zobaczmy, czy mu łuk robi teraz krzywdę. A, robił. Okej, dobra. No dobra, myślę, że jeszcze trochę to czasu zajmie, z 10 minut. Ale już będziemy mieli na pewno fragment end zbroi. Dobra, dobra. O, dobra, źle jest, źle jest. Już nie dobra. Okej, one mnie nie gonią? Dziwne.
Ale wygląda, że są bardziej pasywne niż zombie. A reszta utknęła w ścianie. <laughs> Świetnie. No, za chwilę już go wykończymy. Nadal jeszcze żaden gracz się nie pojawił, na całe szczęście. Dobra, tego teraz mieczem dobijemy. Jeszcze tylko trochę. O. Nadal mamy efekt siły, więc pójdzie szybko. Jeszcze, jeszcze troszkę. Te pioruny jeszcze we mnie walą. Okej, zostało mu naprawdę mało życia. Ostatnie wycofanie się i teraz go dobijamy. Teraz go dobijamy. 20, 19, 15 i 11. Uwaga. Jest! Udało się! Brawo! Jej, dostaliśmy Legend Crate za zadanie 100% damage'a. Samemu zabiliśmy Nexa. Wow! Wow! Wow, dobra. Teraz się pojawiły te skrzynie za zabicie. A, dobra, możecie sobie wziąć jedną skrzynię, czemu nie? Nie chcę się teraz o niej bić. Zupełnie nie chcę teraz tego wszystkiego stracić. O, znaleźliśmy. Okej, dobra, zaraz sprawdzimy. Zbieramy expa i otwieramy drugą. Dobrze. Teraz tam już sobie otwierali. I otworzymy trzeci. Chociaż nie, ktoś tu idzie, poczekajcie, lognę się. Dobra, dwie skrzynie, jestem zadowolony w zupełności. Teraz, o, zobaczmy, Legends. Crates, zobaczmy, co tu jeszcze jest. NEX Leggings, no, ładnie, ale moja zbroja się zniszczyła. Steel Boots, Steel Pants, Steel Helmet, End Boots, o, to jest właśnie fragment tej End zbroi, o której wam mówiłem. Świetnie, ale cała moja zbroja prawie poszła. Niesamowite. O! Jeszcze zapomniałem, wrócimy i zbierzemy trochę expa po Nexie. No zawsze to będzie materiał na potki.
No dobra, zobaczmy, co znajdziemy w Legend Crate. Zaznaczamy 4. I uwaga, uwaga. Czerwone, fioletowe, nice. Fioletowe i niebieskie. Stack obsydianu. Boulder pickaxe, nice. Bloki szmaragdu. I Witch Spawner. A, super, to jest naprawdę cenny spawner, niemożliwy do kupienia bezpośrednio ze sklepu, tylko za pomocą tokenu. Albo właśnie znajdując to w Legend Crate. No to świetnie, ale zaraz, zaraz. Nie mogę sprzedać nigdzie szmaragdów, właśnie. Gdzie mogę je sprzedać? No to dziwne, nigdzie nie mogę ich znaleźć. Aha, na bazarze. No to musiałbym najpierw levelować, dobra. Żeby coś takiego zrobić. No, od czasu update'u niektórych materiałów nie da się sprzedać w sklepie. Takich cenniejszych. No i zobaczmy. Teraz pokażę wam, jak się handluje. Jeżeli chcemy z kimś handlować, wpisujemy /trade i nick tego gracza. A jeżeli chcemy, żeby ktoś z nami handlował, wpisujemy /trade accept. Wpisujemy za pomocą czy to lewego, czy prawego przycisku myszy, dodajemy jakby itemy, które chcemy przehandlować. One się tutaj pojawiają i zaznaczamy, że chcemy zaakceptować handel. I musimy odczekać 10 sekund, nic w tym czasie nie robić. I po 10 sekundach itemy są wymienione. Teraz wymianę, jaką przeprowadziłem, to za spawner wiedźm i siodło wymieniłem się na... No zobaczcie na co. To naprawdę bardzo dobry diamentowy set. Tylko teraz trzeba będzie go wymienić. Tak, to jest next chest, cały next strój. <laughs> Next set. I chyba lepszego seta na tym serwerze nie zdobędę. Tak więc jestem przygotowany na przyszłość. Dobra. W każdym razie to by było na tyle z tej strony Azzar. Wybaczcie za małe opóźnienie w materiałach, ale szykuję się, nie dość, że sesja egzaminacyjna już jest za mną, ale semestr drugi na moim uniwersytecie będzie naprawdę ciężki. Postaram się jak najwięcej nagrać materiałów, żeby potem wam, żeby mieć zapas i potem je publikować, gdy będę nie mieć czasu tworzyć nowych. No dobra, to by było na tyle. Trzymajcie się, z tej strony Azzar. A patrzcie, jakie mam zbroję. Cześć!